Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu. Dziś mamy dwa portfele, dwa ekstra linie, dwa razy krzyżówkę XL i dwa fast cache. Zaczniemy od krzyżówki XL z numerem 20 HT. No i tutaj krzyżówka pusta, trzy kontrolne różne. Weźmy może fast casha z numerem 28. Fast cashu ma jest serce, uśmiech, pierścień, cylinder, klucz, diament, korona, walizka, a w bonusie mamy wiśnie, czyli też nic. To w takim wypadku ekstra linię z numerem 24. W ekstra liniach szukamy kości leżak, gwiazda balony, klucz łódź, krab słońce, Piłka dzwonek, wiatrak rolki, diament słoń, cytryna księżyc. No i tutaj trzy kontrolne, każda inna, czyli tutaj też nic. Weźmy zatem portfel z numerem 9 i w portfelu z numerem 9 szukamy. O, tak chyba będzie malinowo. 22, 15, 24 albo 9, albo korony. Mamy 4, 27, 21, 13, 25, 10, 34, 12, 31, 18, 3, 7, 29, 32, 8, 11, 33, 28, 14 i 5 po tej stronie. W parach mamy pierścień i diament, sztabkę klucz, monetę banknoty, sztabkę walizkę, klucz i klucz.
Pierścień i klucz, sztabkę i monetę. I tutaj mamy pierścień i sztabkę. W trzeciej grze jest 150, 60, 200, 5000, 30 zł, 30 zł, 5000, 100 zł, 2 miliony, 50 tysięcy, 100 zł po raz drugi i 500 zł. Sprawdźmy, co tutaj mamy pod kluczami. A pod kluczami mamy zwrocik 3 dyszki. Weźmy w takim wypadku krzyżówkę i w krzyżówce z numerem 21 szukamy HD. No i tutaj krzyżówka też okazała się. Weźmy Fast Casha z numerem 29 i w Fast Cashu mamy cylinder, diament, serce, wiśnie, koronę, walizkę, pierścień, klucz, a w bonusie mamy uśmiech, czyli no niestety ekstra linię z numerem 25, ostatnie z paczki. I w ekstra liniach mamy tutaj podkowę i parasol.
No i tutaj też kontrolne wszystkie różne, czyli ekstra linie puste. I na koniec został nam portfel z numerem 10. I w portfelu szukamy 6, 19, 17 albo 5, albo korony. Mamy 16, 11, 12, 22, 20, 15, 23, 8, 14, 26, 28, 2, 1, 31, 9, 34, 18, 25, 10 i na koniec mamy 4. Także sprawdźmy, co tutaj w parach się kryje. W pierwszej parze mamy pierścień i diament, w drugiej jest pierścień i sztabka, w trzeciej jest klucz i sztabka, czwarta para to klucz i banknoty, piąta walizka koniczyna, banknoty i koniczyna, klucz i walizka i ósma para to koniczyna i sztabka. W takim wypadku została ostatnia gra. Tu mamy 30, 60, 500, 500 po raz drugi, 100 zł, 60 po raz drugi, 150, 200, 5000, 2 miliony, 200 zł i 50 tysięcy. Także portfel przegrany. Podsumowując dzisiejszy miksik za stówkę, jedyna nagroda wpadła w portfelu z numerem 9 i był to tylko zwrocik 30 zł. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć!